W kolejnym dniu co u Was słychać? U mnie słychać wszystko w porządku. Już oficjalnie wracamy do pracy. Stety, niestety. Fajnie, że wracamy, ale z drugiej strony fajnie mi się w domu siedziało i podejrzewam, nie tylko mi, inne osoby też mówią, że fajnie mi się siedziało w domu. A to kto tam jest? Tamulina. Tamulina się tarza, zaraz idziemy na spacerek. Popatrzcie, co udało mi się kupić w ogóle. Nerererere. Mini, mini, mini. Mój smak dzieciństwa kupiłam. Był duży problem, żeby je dostać, żeby je kupić, ale się okazało, że gdzie są? W Makro. Udało mi się kupić te cukiereczki Mój smak dzieciństwa. W praktycznie wszystkie sklepy poskoczyłam i te mniejsze, i te większe, i te takie bardziej tutaj lokalne. Nie ma, nie ma. Musiałam skoczyć do Makro. Miałam inną paczkę z innymi papierkami, też ta sama firma, tylko jakieś, nie wiem, inne opakowania, ale dobra, wzięłam. Idę dalej, patrzę na lewo, są! Wzięłam od razu, nawet się nie wahałam. Boże, on tam się tarza. Chrapie, chrumka i się tarza. Dobra, muszę z nią iść, bo to jest taka pora, że trzeba wyjść. A widzicie, chodzę w maseczce, bo dopiero wróciłam ze sklepu. Fajnie mi jedna osoba po powiedziała, że dużo nowości jest w Żabce. Myślę, że skoczę do tej Żabki. Nie wiem, czy w tej mojej Żabce, ta moja Żabka taka trochę uboga jest, ale skoczę do mojej Żabki i mam nadzieję, że może coś mi się uda kupić. Jak wiecie, gdzieś są jakieś nowości fajne, coś do testowania, dajcie znać. Chętnie przetestuję to. Czy napoje, czy batoniki, czy, czy jakieś dania. Chętnie, ja jestem otwarta na propozycje. Szybciutko damy Tamusi jedzonko z glukozamina Tamusi. Na stawki. Ona już tu czeka. Wróciliśmy z dworku, to trzeba coś dać. Mieszam mi teraz dwie karmy. Wiecie co, kiedyś Tamusi ważyłam. Ważyłam, tyle dostaję. Kiedyś ważyłam jej tą karmę, ale stwierdziłam, że to nie ma sensu. Niech ma tyle jej. czternaście lat. czternaście? trzynaście kończy, zacznie czternaście. To co jej będę żałować? Tyle jest jej dobra. Tu mamy pozamykane, a my co dzisiaj mamy? Rosołek, makaronik. Rosołek. Mm, ale mam ochotę, jestem tak głodna. Dobra, już sobie biorę makaronik i rosołek nalewam. Poczekam sobie, aż ta gwiazda zje, bo ona jak je, zobaczy, że ja zupę zacznę jeść, rosół, to tak zacznie biedna łapczywie się po prostu ona potem jak łapczywie je, to się zaczyna nam krztusić. Pomalutku, pomału. Ja mnie przewiało, tak mnie łopatka boli, wystarczy trochę pochodzę. Ból łopatki jest po prostu nie do wytrzymania, naprawdę, tak właśnie zaczyna pomału być teraz. I taką najlepszą metodą mam, no wiadomo, smaruję sobie rozgrzewającym czymś tą łopatkę, ale przed jak mam się schylić, wstać czy coś w tym stylu, to jest masakra. Dlatego najlepszą metodą jest po prostu położyć się na płaskim, chwilach se poleżę, to jest po prostu okej, ale tak mnie boli ta łopatka, pieruńsko, pieruńsko.
A tu kto pojadł? Już pojadłaś? Dobra, to idę teraz sobie nalewać, bo ty to jesteś taki paluch, paluch, wszystko łapczywie. No. Wiecie co, tak sobie siedzę i zaraz będę wcinać tą zupę. I tak zastanawiam, jak słychać chlapanie, oczywiście to jest ta musia, ona jak zwykle w mało odpowiednim momencie musi tu pić wodę. I tak sobie myślę, bo wczoraj wróciłam z pracy, nie wiem, czego to jest wina, czy to jest wina przez to, że siedziałyśmy tyle czasu w domu, czy po prostu, nie wiem, znowu zaczynam mieć takie uczucie pieruńskiego zmęczenia. Podobne miałam takie uczucie jak te wszystkie siłownie, wszystko, i siłownia, i praca, i, i jakieś tam problemy się nasilały i znowu zaczynam mieć takie uczucie. No mam nadzieję, że to mi szybko minie, bo to takie chwilowe jest, to jest jeden dzień, dwa i koniec. Ja podejrzewam, bo taka prawda, de facto nic się nie narobiliśmy w tej pracy, naprawdę tak zmęczona wróciłam z pracy. Mi się wydaje, czy to po prostu nie jest wina gazu. Gazów, bo w kuchni niestety już powyłączali grzejniki i trzeba było się jakoś zagrzać. A czym można się zagrzać? W kuchni włączając palniki. I włączyliśmy takie mm, palniki, to są tak zwane taborety palnikowe. Ta, ta, taborety grzewcze, profesjonalnie tak to się nazywa. I włączyliśmy te taborety i, i one praktycznie pół dnia chodziły, niby pochłaniacz był, ale ten pochłaniacz tam jest do bani. I podejrzewam, że po prostu przez ten gaz mogła być tak umęczona, tak mi się wydaje. Mi się wydaje, że to jest chyba takie naj, najbardziej takie prawdopodobne, że przez to po prostu może tak być. I po prostu przez to wracam taka umęczona w... i nic nie robiąc, siedząc cały dzień na krześle, chociaż siedzenie na krześle też męczy, ale mi się wydaje, że to po prostu to jest ta przyczyna. Bo powiem wam, że jak pracowałam wcześniej na kuchni w szpitalu, to wydaje mi się, że tam się bardziej zasuwało, ale nie byłam taka zmęczona, nie czułam tego zmęczenia. Bo to może pochłaniacze lepiej działały, a ten pochłaniacz no niby jest, ale to jest pochłaniacz starego typu, ja nie wiem, czy on tak wyciąga jak te nowe pochłaniacze. Po prostu mi się wydaje, że to jest tego wina. Że tutaj okropne zmęczenie czuję. Ale nie ma co gdybać, do września, byle do września, zobaczymy co dalej. Ale też taka prawda, zaczynam się coraz starsza robić, to było trzy lata temu. Trzy? Troszkę ponad trzy lata temu, jak tam pracowałam. Ja, ja myślę, że będę coraz starsza i to będzie coraz gorzej. No ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Zawsze wychodzę z takiego założenia. Widocznie tak musi być, żeby było tak, jak jest. A jeszcze szybko tak sobie myślę, wiecie co, jak z tymi vlogami będzie. Postaram się, ale nie obiecuję te vlogi, żeby... No chciałabym, żeby te vlogi dalej były codziennie. W miarę możliwości będę starać się publikować, ale uwierzcie mi... Znaczy na razie mogę tak, póki nie ma siłowni. Bo siłownię dopiero otwiera-, otwierałem pierwszego czerwca prawdopodobnie, ale to jest jeszcze, jeszcze nie jest na sto procent. Um, I otwierałem te siłownie. I na razie do pierwszego czerwca mogę nagrywać codziennie vlogi, potem wiem, że będzie trochę problem.
Powiem wam tak, u mnie jest problem nie tyle z nagrywaniem, bo z nagrywaniem nie ma problemu, tylko potem jest problem z tym montażem. Z montażem, bo uwierzcie mi, jak ja wracam po dwudziestej pierwszej, dwudziesta pierwsza trzydzieści z reguły, tak naj-, najczęściej, o tej godzinie wracam, to wierzcie mi, że mi się po prostu już nie chce, nie chcę montować, ja wracam, idę się kąpać i najczęściej już idę spać, już nawet kolacji czasami nie jem. Idę spać, bo jestem po prostu tak zmęczona po całym dniu i, i, i u mnie to jest największy właśnie z tym problem, z tym montażem. Z tym montażem i to jeszcze musi się potem przetworzyć. Z piętnaście minut potrzebuję, żeby to się przetworzyło, potem z piętnastu do dwudziestu minut to się wysyła, to zależy od wielkości filmików i to się wysyła i to po prostu się kupę czasu z tego robi, gdzie o tej porze już po prostu na drugi bok się obracam. No będę się starać, żeby te vlogi po prostu były jak najczęściej, ale, ale nie obiecuję. Wydaje mi się, że na razie do czerwca będą codziennie te vlogi, a co będzie później, zobaczymy. Dobra, jem, bo mi ten makaron tak urośnie, że ja nie będę w stanie tego zjeść. Jutrzejszym oczywiście jest chęć i pomysł robienia brownie, taki fit brownie z małą zawartością kalorii. No bo wiadomo, dań bez kalorii nie ma. Zawsze są jakieś dania z kaloriami, ale to będzie z małą ilością kalorii. Będzie wszystko podane. Tłuszcze, węglowodany, białko i ogólna ilość kalorii. Więc serdecznie Was jutro zapraszam na fit brownie.